Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak sobie tutaj zacząć, widzowie, na mncraft.pl. Zostawcie suba oraz lajka, a ja zapraszam do oglądania. Jak nam się pobiera tekstur pack, mamy takie o właśnie tło. Dobra, załadowało mi się. I dobra, pierwsze co mamy, no to mamy tutaj takie coś jak wybierz tryb. No i mamy tryb Anarchia Practice. Klikamy. Tekstur pack nam się automatycznie w ogóle pobiera, więc to jest też mega plus. I no. Ale zaraz wam pokażę moje EQ. Po prostu, które... Pokażę wam zaraz moje EQ. Dobra, załadowało mi się, widzowie, przez chwilę, ale byłem na lobby. Wywaliło mnie chyba. Nie gadaj, że mnie wywaliło. Nie gadaj. Sprawdzę, widzowie, i wam powiem. Dobra, na szczęście mnie załadowało. No i dobra, ja mam takie EQ, jak możecie zauważyć. Mam koronę anarchii, czyli to nie jest najdroższy item, bo najdroższy item to jest korona Endu. Idę do Netheru, widzowie, aby wam to pokazać. Nie, to jest korona Endu, to musimy iść Warp End. Nie no, widzowie, idziemy, widzowie, serio do Endu. I dobra. Amenos wywaliło mnie z serwera. No ja. Dobra, pierwsze co robicie, to ukośnik odbierz nagrodę. No i odbieracie sobie, nie wiem ile tam, ale VPLN-ów ileś tam odbieracie i macie free. Dobra, jak zdobyć koronę anarchii? No to tak, zawsze na serwerze jest co ileś minut KL do rzadkiej skrzyni. O, właśnie tutaj tej. No i tutaj może wam dropnąć korona anarchii. O,
Korona anarchii to niezwykle bardzo dobry przedmiot.
No i teraz kos, na przykład ja sobie wywalę to, to, to. No i otwieramy, nie? Byle jak sobie otwieramy, no ogólnie ja tego nie potrzebuję. Wędka nie lata może wam dropnąć. No i rózga mi dropnęła. Okej, no i to na tyle. Prawie. No, ja widzowie jeszcze coś muszę sprawdzić. Dobra, więc idę wam pokazać teraz koronę Endo po prostu, więc tutaj jest ton, a więc idziemy do tego i skrzynia kresu. Tutaj możecie wydropić koronę Endu.
Ale co to jest? Korona.
Korona Endu. Możecie ją wydropić, na to jest 44%.
Ja oczywiście dostałem klucz do Voida. No i jakieś gówno mi dropnęło. Jakby łatwo. Dobra, a więc teraz idziemy sobie jeszcze otworzyć klucz do Ano. Dobra, otwieramy. 1, 2, 3. Serio? Dobra. Oczywiście widzowie, to nic nie jest warta. Dobra, teraz widzowie jedziemy na przykład na jakieś RTP czy coś. Oczywiście zrespiłem się koło jakiegoś gówna. Dobra. O kurde. No i dobra, jak zacząć? No to tak, idziecie sobie spawna. Jeśli widzowie ktoś otwiera kluczyki, to na spawnie możecie spotkać koło rzadkiej skrzyni Koronę Anarchii, jeśli ktoś w ogóle sobie ją dropi. I widzowie właśnie ten. A jak ja zdobyłem tą koronę anarchii? Bo miałem widzowie jeszcze drugą, ale zginęłem z nią. Jak zdobyć tą koronę anarchii? Jak zdobyłem tą koronę anarchii? No to tak. To zaczęło się w ten sposób. A więc szłem, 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 szłem. I w tym miejscu właśnie napotkałem koronę anarchii, jeśli właśnie weszłem na tego serwera. Bardzo milo mnie tu zawitano, więc widzowie bardzo fajnie. A teraz to mam takie itemki. I korona anarchii. Więc widzowie, no naprawdę teraz to ja jestem mega dobry tutaj i oczywiście mój najlepszy. Dokładnie. Teraz pytacie się mnie, dlaczego nic nie mówię. Straciłem mój salker, w którym była korona Endu plus korona, 3 korony anarchii. O kurde, ej widzowie, bo ja straciłem taki widzowy salker jeden, gdzie były widzowie OP itemy, nie zdradzę wam tego. O kurde, dobra. O ja pierdzielę. No nic nie ma do zrobienia w sumie. Ja pierdzielę. No to nieźle. Idziemy RTP w sumie.
Nie. Ja pierdziela. Pyka, lu, pyka, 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 lu, pyka, pyka. Więc widzowie, jak zacząć grę?
No, tutaj jest... No to tak,
Właśnie ukośnik odbierz nagrodę klikamy. Wtedy mamy jakieś ten. No i właśnie wam dałem jakieś najlepsze sposoby. A najlepszy sposób na zarobek, no to jest po prostu wystawianie rzeczy na rynek. I no. To jest najlepszy w sumie sposób.
Pyka,
No więc widzowie, no. I to jest właśnie mój ten najlepszy sposób. I już inne możecie sobie napotkać po prostu na YouTubie. Więc no. Widzimy się w kolejnym odcinku. Narka!